No, witam was wszystkich, Master z tej strony. Dziś, dzisiejszym tematem będzie jedno z ważniejszych, ważniejszych wydarzeń, em, czyli zakończenie oczywiście roku em, i wakacje. Zapraszam. Więc jak już tego em, chciałem omówić te, można powiedzieć, zakończenie roku. No to wiadomo, że tego rano pojechałem tam do tej budy, nie? Ale wiadomo, że w autobusie spotkałem, powiedzieć, te osoby, które, można powiedzieć, oczywiście codziennie świętują, więc można powiedzieć, że razem z nami wszyscy tam um, świe- przenośni świętowali zakończenie roku. No fakt, że oni tego cały czas świętują codziennie, ale mówię tam o tych piwoszach i innych rzeczach. Wiadomo, że tego otrzymują oczywiście przede wszystkim em, świadectwa na koniec roku, nie? No niektórzy oczywiście mają komisy, no to im można powiedzieć współczuję, ale jeżeli ktoś cały rok nie robił, to jest do chuja niech się nie dziwi, że ma komisa. No i można powiedzieć wakacje spieprzone. Teraz mamy bodajże sześćdziesiąt ileś dni, nie mamy siedemdziesiąt jak kiedyś było tam ostatnio, bo teraz zajebali te dni, jako tam tydzień wolny, czy jakoś tak. Jak już omówię tego co do swojego em, zakończenia roku, to wiadomo, z kumplem poszliśmy jeszcze przed, przed tym, tam do, przed rozdaniem świadectw, nie w klasie tam na cmika. Potem tego wychowawczyni, nie, nas zjebała, czekaj jak to nas zjebała, że tego, że mamy czas na cmika, nie mamy czas na, na rozdanie świadectw. No kurwa, przecież na końcu my zawsze jesteśmy w dzienniku, no to więc ja nie wiem, o co jej chodziło tak naprawdę. Wiadomo, potem poszło się jakiegoś oczywiście browara, dlatego tutaj nie mam na antenie na żywo oczywiście browara, bo już pierwszego tam y, po rozdaniu świadectw skonsumowałem i dzisiaj próbowałem tego sandwicha. No taki kurwa kutas duży, nie? Wjebany w pół. Mówię wam, że tak się średnio się tym najadłem. Tam na trzy sześćdziesiąt pięć. Czegoś tak, ale jak zwykle piłem tego Mastera, bo to moje, jest moje teraz um, ulubione piwo. Tak samo oczywiście jak ja um, się nazywam. Dobra, więc omówiłem świadectwa, że wszystko zdane i trzeba się cieszyć, że człowiek zdał i powiedzieć tego do przodu. Więc teraz jeszcze um, już ostatni temat, czyli wakacje. To wiadomo, że wakacje jest jeden z najlepszych czasów. Wiadomo tego trzeba pić, palić, przepraszam, chlać i jarać przede wszystkim. I się można powiedzieć nieograniczenie na wakacjach, no i uważać tam, nie, żeby tam nie zginąć dzisiaj oczywiście gdzieś, um, nie rozrywać w ogóle. Więc można powiedzieć, no wyłącz. Więc przede wszystkim wakacje trzeba dobrze odpocząć. Oczywiście przypakować na masę, jak już o wspomniałem przede wszystkim. Um, albo pójść do roboty, jeżeli ktoś chce, ktoś oczywiście chce coś zarobić. Ale można powiedzieć, że tego jeden z lepszych źródeł utrzymania, jakie znamy, to są rodzice. Ale oczywiście, o tym oczywiście e, nigdy nie mówiłem przede wszystkim.
Pff, więc bawcie się tam się dobrze, jak już um, wspomniałem. A i chciałem powiedzieć, że e, magia wakacji, jaka tam, można powiedzieć, kiedyś była, jak byliśmy młodsi, to można powiedzieć, była lepsza. Teraz można powiedzieć, że to stopniowo zanika i człowiek już, im człowiek jest starszy, tym po prostu, można powiedzieć, mniej odczuwa radości z dni wolnych. Tak, tak po prostu to jest moje oczywiście przypuszczenie. Kiedyś to radocha, a dzisiaj to jest, można powiedzieć, taka norma, jakby ktoś normalnie robił. Im człowiek starszy, tym to wszystko przemija, tak samo z świętami, że kiedyś była wielka magia świąt, Święty Mikołaj, a dzisiaj to jest zwykłe dawanie prezentów i to wszystko. Jak już tak można um, to określić. A no i wszystkim chciałem złożyć życzenia dzisiejszym solenizantom. No to wszystkiego najlepszego dla ciebie, Adi. Wiadomo, Gawlik, wiadomo, o kogo chodzi. Tam wszystkiego najlepszego. E, a no i jeszcze jest vlog Skowron. Może do niego na Bibę się wpadnę, ale wątpię, że mnie wpuścił, bo się znowu fochnie i będzie źle. No cóż, tak to już jest. Więc z tego odpoczywajcie dobrze. A, no i jeszcze przy, przy, przede wszystkim jedno. Może tego vlogi będą dwa razy w tygodniu. Może, ale zobaczymy, jak to wszystko dalej um, się potoczy. Więc to już byłoby wszystko co do omówienia. Dziękuję wam za uwagę. Nara!